Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka prac takich, które ja wykonuję w ogrodzie. Pierwsze to będę tutaj poszerzać, już ją poszerzyłam tą rabatę i chciałam Wam pokazać, jak ja robię, jeśli robię nowe rabaty w trawniku. Jeśli robię rabaty tak jak tutaj jest, to tak, tu na całej tej powierzchni tutaj aż do berberysa będzie wysypane, będzie włóknina i będzie na to kora cieniutka warstwa wysypana. I tutaj jest troszkę niżej, bo tam jest spadek terenu i ja to chciałam wyrównać. A tutaj w tym przypadku jest trawa i ja właśnie chcę to wyrównać i muszę trochę ten trawnik zdjąć. Tą darń, z tego względu, że tutaj pójdzie karton i na to pójdzie kora. Z tego względu, że tam mam byliny. A tam, gdzie mam byliny, to staram się, żeby nie dawać żadnych włókniny. Chciałabym, żeby tam te floksy się ładnie rozrosły. Tutaj wysypię ziemię, żeby to troszkę podrównać. I tak jak na ostatnim filmiku o obrzeżu, ja Wam pokazywałam, że ziemię wykopuję po prostu z ogrodu sobie dołek, a tą ziemię, która jest darń z trawą, to po prostu wrzucam w ten dołek i żeby nie musieć kupować dodatkowo ziemi. Że tutaj to będzie wyrównane i później na to pójdzie włóknina i na to pójdzie kora, żebym tutaj nie musiała nic plewić. A tam po prostu będą kartony i karton będę się starała później od czasu do czasu wkładać na rabatę, żeby ten karton nie zdążył się rozłożyć. Jak wiecie, ja co roku sobie włókninę robię takie koła. Po prostu wycinam, żeby nie trzeba było pielić, a żeby rośliny, które rosną, żeby nie wrastały pod włókninę. Dlatego ja sobie zawsze co roku biorę i takie koła wycinam włókniny.
Dlaczego ja ją stosuję? Ja Wam tam nagrałam filmik, dlaczego ja stosuję włókninę w ogrodzie. Przede wszystkim również dlatego, że bardzo fajnie włóknina zatrzymuje wilgoć. Można ją w sumie wyciąć, zrobić koło, a można ją po prostu włożyć pod spód, tak zwinąć. I to sobie zaściółkujemy, żeby nie było widać. Ja sobie zawsze robię tak, żeby to koło było dosyć duże, że co roku staram się wycinać takie duże koła wokół roślin i po kilku latach tej włókniny już tutaj nie będę miała, a na razie pomaga mi w tym, żeby nie trzeba było pielić. Ja robię w ten sposób, ale wiadomo, ja Wam tego na pewno nie będę polecać, bo jeśli macie więcej ściółki, czy macie czas, żeby przekopywać rabaty, no to lepiej nie dawać tu żadnej włókniny. I tutaj jeszcze nawożenie hortensji. Ja daję garść obornika. Czasem to jest obornik, czasem to jest nawóz uniwersalny. Tutaj chciałam Wam pokazać, bo to mi poleciła Gosia. Serdecznie Cię, Gosia, pozdrawiam. To jest taka zwykła skrzynka, w warzywniaku dostaniecie takie duże skrzynie. I stwierdziłam, że posadzę, spróbuję, posadzę tutaj lilię. Tutaj oczywiście najpierw sobie nasypię ziemi, no i później posadzę te lilie. I zobaczymy. Bo ja nigdy nie wykopywałam lilii, ale zawsze miałam je w donicach i oczywiście trzeba było je podlewać, a nie chciałam po prostu więcej podlewać, gonić z konewkami, bo ja często zapominałam po prostu i w ogóle w donicach trochę gorzej rosły niż tutaj przy tarasie. Akurat tutaj mam te duże, to są lilie drzewiaste i one pachną, więc tutaj te lilie muszę jednak z tego po prostu przy tym tarasie nie mogą być, więc ja sobie je posadzę i posadzę je z tyłu w ogrodzie.
Tak żeby mężowi nie przeszkadzało. Tutaj chciałam Wam pokazać, jest to trawa wydmuchrzyca piaskowa. I chciałam Wam pokazać, jak ona lubi się rozchodzić. I ja ją tutaj, ja już w zeszłym roku mówiłam, że ja ją tutaj stąd muszę wysadzić, bo ona tak się kłączowo dosyć daleko. Możecie sobie zobaczyć, jak ona daleko puszcza te kłącza. Dlatego stąd ją muszę tutaj wysadzić i muszę to tutaj wszystko dobrze wybrać, żeby mi tutaj nic nie zostało. No bo jednak ona jest bardzo ładna, ona ma taki lekko niebieski kolor i po prostu bardzo ładnie wygląda, ale niestety bardzo mocno się rozchodzi po ogrodzie. Prace, które jeszcze wykonuję teraz, to jest podwiązywanie powojników, żeby wiatr ich tutaj nie łamał, to ja sobie ich tak później przywiązuję, mocuję, tak żeby on się w tą stronę, w którą ja chcę, <laughs> żeby rosnął, żeby ładnie się czepiał tymi swoimi wąsami. Także ze wszystkimi powojnikami właśnie w ten sposób teraz chodzę do każdej podpory i sprawdzam, który powojnik wymaga właśnie rozłożenia na podporę. Tutaj ten w miarę dobrze przezimował. I tu jeszcze muszę właśnie, to jest żyłka, taka wędkarska, bo mój mąż lubi wędkować, więc żyłki u mnie jest dostatek. Więc tutaj sobie żyłkę dałam i po prostu będę to tak zawijać. Muszę tutaj więcej tej żyłki dać. Chciałam Wam pokazać powojnika, a raczej co z niego zostało. Chciałam go posadzić, to jest powojnik prezydent i tyle z niego zostało. Po prostu bolo się mi do niego dobrał i rozwalił cały. Tyle z niego zostało. Ja to posadzę, ale zobaczymy, ile z niego <laughs> będzie. I tutaj kupiłam drugiego i w doniczce się nie zainteresował, ale w kartoniku się zainteresował. Ten był podpisany prezydent i tyle z niego zostało. Zobaczymy. Chciałam Wam pokazać, bo dostałam od takiego pana kiwi.
Miałam to cały czas w słoiku i teraz mi właśnie Bolo wylał wodę ze słoika i mówię, muszę zobaczyć, czy coś się ukorzeniło i powiem Wam, ukorzeniły się. Tutaj 3 patyki się ukorzeniły, tu również się robi kalus, więc również się to tutaj ukorzeni. Więc super. Zobaczymy. Nigdy nie miałam kiwi. Zobaczymy, może będą rosły, może coś z nich będzie. Także zaraz to idę posadzić. Chciałam Wam pokazać, jak wyglądają moje truskawki. Ja Wam mówiłam, że przykrywam włókniną w celu, żeby przyspieszyć. Tutaj są truskawki, które były przykrywane włókniną, a tutaj obok są truskawki, które tak sporadycznie zaczynają kwitnąć. Także ja sobie robię zawsze w ten sposób, że przykrywam, żeby mieć wcześniej te truskaweczki.
Za dziś Wam dziękuję i do następnego razu.